W dzisiejszym odcinku.
Wsiadamy i jedziemy! Widzowie, jest źle, jest, jest bardzo niebezpiecznie. Nie mamy paliwa, lecą U F O, lecą kupy. Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive. Wreszcie The Long Drive i dzisiaj su- Nie no, idzie królik do nas, bo... <laughs> Stary, daj mi chwilę. Co się wylewa? Coś się wylewa. O! Okej. Chłodnicy nie zakręciłem, także <laughs> witajcie w nowym odcinku z The Long Drive. Dzisiaj będą nowe przygody, nowe przygody na pustyni. Będziemy zwiedzać pustynię jak zwykle, ale wyszedł nowy mod chaosu, który nam to zwiedzanie utrudni w tym odcinku, przynajmniej w tym odcinku. Także wsiadamy, mamy dość mało paliwa, jednak mamy siedem litrów. Zaczynamy chaos! Mamy pięćdziesiąt pięć efektów nowych! Będzie mega ciekawie! Za dwadzieścia sekund jest pierwszy efekt. A i zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli umrę, to będzie koniec odcinka. Zobaczmy, jak to się zacznie. Dwie sekundy, jedna, uwa... Wszystko puściłem, ale złapię to dobrze. Dobra, to był łatwy efekt. To był serio łatwy efekt. Jedziemy dalej. Nic nam się nie stało, o dziwo. Jedna sekunda. Króliki. Masa królików. Tam jakieś piętnaście królików było. Nie no, już następny efekt. Ja chcę szybko, szybko musimy gdzieś dojechać. Tam coś jest. Tam mamy dom. Musimy w tym domu się zatrzymać i zebrać jak najwięcej potrzebnych rzeczy. Zatrzymało nas i ktoś w nas wjechał. Straciłem koło. Pff. Walnął nam w tył, a straciliśmy przednie koło, nie? Super się zaczyna. <gasps> Nie, nie, nie! Lecimy! Madziu, trzymaj się! Apteczka ucieka! Kapelusz ucieka! Zakładamy wszystko! Spadamy! <laughs> Co się dzieje? Szybko! Do tego domu trzeba dojechać! Jak najszybciej! Ukradnijmy koło temu gościowi. Dobra, szybko, szybko. Kradniemy koło i jedziemy dalej. Żadna Madzia nam nie wypadła, to jest niesamowite. Dziwi mnie tylko, że teraz ten samochód się nie przegrzewa. Nagle jak musimy uciekać! Co to miało być? Wszystkie Madzie nam wypadły! Szybko, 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 szybko. Jedna! I one są daleko wszystkie! Nawet chłodnica nam wypadła. Dobra, turbo. Turbo rzucamy w tamtą stronę jakoś. Okej. Szybko, dziesięć sekund, dziesięć sekund, dziesięć sekund. Mam nadzieję, że to nie będzie nic złego. Dwie sekundy, uwaga, zobaczmy, co to będzie. Okej, uzdrowienie, uzdrowienie. No jak te trzydzieści sekund tak szybko mija, ja wszystko zbieram aż tyle. Trzy sekundy, trzy sekundy. Szybko, szybko, szybko. Nie, wsiadaj. Okej, mieliśmy tylko awaryjny stop, więc to nie jest nic złego. Jedziemy dalej. Zobaczcie, Już się pogoda nawet psuje. Mamy tam wielki hangar, tam będzie też autobus pewnie. Tylko on jest mega daleko. Jedziemy w takim razie do domu, który jest dużo bliżej. Dostaliśmy efekt spamujące drzwi. My nawet drzwi nie mamy, więc się w sumie bardzo z tego cieszę. Ale auto nam się teraz nie przegrzewa, jestem pod wrażeniem, bo w poprzednim odcinku, nie wiem czy to przez to, że było tak gorąco na tej pustyni, ale nie mogliśmy praktycznie jechać, a teraz zobaczcie, jest cały czas dobrze. Co? Dostaliśmy efekt, że cofamy, super. Okej, dostaliśmy efekt brak chaosu, więc w sumie jest mega dobrze. Dojeżdżamy do domu, musimy załatwić sobie licznik, bo chciałbym wiedzieć, ile kilometrów przejechaliśmy. O! Co? Ciemno się zrobiło! Dobra, to było straszne, to było straszne. Gdzie jest ten dom? Tam jest ten dom. Dojeżdżamy do tego domu. Wyłączmy silnik, żeby Grzesiu nas nie usłyszał, o ile jest tam. Okej, jesteśmy. Jesteśmy, jest mega ciemno. Wyciągnę kałacha. O! O! Jest Grzesiu! Jest Grzesiu, jest jeszcze drugi chyba. Okej, jest auto jakieś. Zapalmy tu światła. Pójdźmy spać. Dobra, już mamy jasno, jest dużo lepiej, jesteśmy bezpieczni, mamy też paliwo. Paliwo dodałem, ale dodajmy też turbo, skoro się silnik teraz nie przegrzewa. Z- zobaczmy, czy to dobry pomysł. Mamy rewolwer i wykrywacz metalu. Mamy też nową amunicję do kałacha. Nic tu więcej nie ma. Jedziemy, chociaż powinienem się schować do domu i poczekać na efekt. Okej. Mamy niedziałające hamulce, więc nie jest tak źle. Raczej tam w środku nic nie było. Jedziemy dalej. A, zapomniałem o jednej rzeczy w sumie. Nie działają mi hamulce, o tym też zapomniałem. Zaciągnijmy ręczny w takim razie, ponieważ chciałbym zatrzymać! Nie, wszystkie koła mi odpadły! Stój, stój! Musimy mu zabrać licznik. Zabieramy licznik. Szybko, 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 szybko. Montujemy koła. Gdzie są koła? Tu są koła. Jeszcze nawet felgi spadły. Dobra, jedno. Mamy następny też efekt. Brak chaosu przez dziewięćdziesiąt sekund. Dobra, mamy mega farta. Czy pan... <laughs> Pan niech sobie pójdzie. Jak on pojechał, skoro mu silnik mu zdemontowałem? Okej, ale mamy najważniejsze, mamy licznik, który nie ma nic przejechane praktycznie. A co? Ja nie mam silnika. <laughs> Okej, rozpędzamy się, policja zaraz w nas walnie. <laughs> Było mega blisko. Jedziemy, zaraz znowu się zacznie. Mamy za sobą ciężarówkę, mimo że mamy uturbiony samochód. Czemu tu jest wszędzie tak pusto? A... Zgasł! Przegrzał się silnik! Przegrzał się silnik, ale mamy god mode'a! Jesteśmy nieśmiertelni! <laughs> Co ty robisz? Dobra, jesteśmy nieśmiertelni. Zabieramy mu koło. Co? Nie! Burza piaskowa! Burza piaskowa! Burza piaskowa! Bu Jeszcze tylko turbo wyjmę! Turbo, szybko, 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 turbo, turbo, odkładamy turbo. Jedziemy stąd! Jedziemy stąd, bo nas wciągnie! Szybko, szybko! Trzeba się jakoś przebić.
Trzeba się jakoś przebić, mamy samochód! Nowiutki samochód! Ale dobra, nie bierzemy go, nie bierzemy go, mamy swojego jeepa, to nam wystarczy. Madzie nie są wciągane, o dziwo. Jakaś słaba ta burza piaskowa. Wyjeżdżamy z burzy, mam taką nadzieję przynajmniej. O, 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 o! Jezu, zawał! <laughs> Co to miało być? Muszę pooddychać. <laughs> Odpal ten silnik jeszcze raz. Widzowie, zgasł nam silnik i nie chce odpalić. Jest źle, jest źle. Burza nas wciąga jeszcze. Co się dzieje? Ci jadą tam z bronią walczyć. Nie no, co jest? Czekajcie, muszę wysiąść. Tu jest dobrze. Paliwa już nie mamy? Dobra, jest naprawdę źle. Musimy znaleźć tamten samochód, który gdzieś jest tam w środku tej burzy. Dobra, ściągnę ręczny. Mam nadzieję, że to nie będzie błąd. Mam nadzieję, że to nie będzie błąd. Pchamy nasz samochód, tylko panie policjancie, proszę, proszę się przysunąć, okej? I pchamy nasz samochód i zabieramy go do tamtego drugiego. Na szczęście burza mi nie psuje pomysłów i nie zabiera mojego samochodu nigdzie. E, ogólnie było darmowe paliwo z tego co widzę, tylko problem jest taki, że nie siedziałem w samochodzie i nadal mamy pusty bak. Burzy już nie ma, poleciała sobie do... do... E, deszcz kup mamy. Widzowie, nie mam pojęcia, gdzie jest ten drugi mój sa... O, o, jest, jest! Przyrzekam, że go nie widziałem wcześniej! Przyrzekam! Mamy drugi samochód! Oczywiście nadal nie mamy paliwa, ale mam nadzieję, że w tym samochodzie będzie te paliwo. Okej, jesteśmy na miejscu, mamy nasz nowy, nowy samochód. No przestańcie w niego uderzać, co się ze mną dzieje? Co ty robisz? Jeszcze nawet spać pójść nie mogę. Dobra, gdzie jest paliwo? Gdzie? Co się ze mną dzieje? Mamy pół litra tylko paliwa. Nieważne. No, nie chcę wyjmować kanapy. Bierzemy wszystkie Madzie do środeczka. Okej. Wsiadamy i jedziemy! Jedziemy naszym nowym autem. Dlaczego? Wszystko się rozpadło. Super! Gorzej być po prostu nie może. Wkładaj to szybko, bo zaraz znowu będzie to samo. Szybko, szybko, szybko drzwi.
Trzydzieści minut później.
Kolejny zderzak. Wsiadamy szybko, szybko. Mamy wszystko. Co? Madzia, co ty robisz mojemu autu? Nie! Grzesiu! Grzesiu! <laughs> Nie, nie, nie! Przepraszam, przepraszam! To było straszne, jeszcze tutaj strzelają! Co się dzieje? Musimy Madzie uratować! Zejdźcie! Zejdźcie! Dobra, mam broń! Mam broń, pozbywamy się Grzesi! Pozbywamy się wszystkich, wszystkich możliwych Grzesi! Nie mam już amunicji! Został ostatni Grzesiu, szybko, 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 szybko! Gdzie jest ta Madzia? Gdzie jest ta Madzia? Gdzie ona zniknęła? Czy ja ją wystrzeli? O nie, jest tutaj, jest tutaj, szybko, szybko! Bierzemy turbo, wsiadamy, odjeżdżamy!
Jedziemy stąd, widzowie! Było blisko, żebyśmy zginęli! To jest koszmar, jeszcze królik wybiega na drogę! Musimy przeżyć jak najdłużej, dopóki nie zginę, nie kończę tego odcinka! Mamy masę kup tutaj, ale nieważne. Nie możemy też jakoś marnować paliwa, więc będę co chwilę wyłączać silnik. Pójdźmy też spać, mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, że się nic nie stanie, prawie przywaliliśmy w słup. Czy jest tu jakiś... Są budynki i to nie jeden! Tam jest samolot, tam jest kolejny samolot i tu jest billboard, czyli w sumie słabe same budynki. To nawet budynki nie są. Co ten policjant tu robi? Skończyło nam się właśnie paliwo. Czemu w ogóle mam otwarte drzwi z tyłu? <laughs> Gonią policję! Ostrzelają się z policją! Mamy masę U F O teraz! Niestety! Czekajcie, czy ja jadę w złą stronę w takim razie? Czemu one leciały z tej strony, a nie z tamtej? Jeszcze wjeżdżamy w burzę. Leci kolejne U F O. Widzowie, mam złe wrażenie, że jedziemy w złą stronę, nie? Mam nadzieję, że tak nie jest. Tu jest Grzesiu! Nie! Jechaliśmy w złą stronę cały czas. Jeszcze nam się należy deszcz kup po prostu. Super. Nie mamy paliwa. Lecą U F O. Lecą kupy. Gorzej być nie może. Jeszcze mi wszystko wyrzuciło z ekwipunku. Ile mamy paliwa? Zobaczmy, czy mamy cokolwiek, bo to wina... Nie mamy w ogóle. Widzowie, jest naprawdę źle. Musimy się zabrać z tym policjantem. Panie policjancie, jedziemy razem. On jest skupiony. <laughs> Nie, znowu to samo. Weźmy jedną Madzię ze sobą, tą, która była z przodu. Tylko ten policjant jakoś się troszkę zbugował. Obróćmy go do góry nogami, to zawsze działa. Nie, nie, nie działa. W takim razie wsiadamy tutaj do autobusu. Nie! Nie! Stój! Madzia! Madzia tam jest! <laughs> Nie, nie! Co się dzieje tutaj? Porwał mi Madzię! Porwał mi żonę! Znaczy mam jeszcze cztery, ale porwał mi żonę! Jeszcze co się dzieje tutaj? Czemu jest noc i dzień co chwilę? Dobra, bierzemy następną żonę. Mamy znowu U F O. Ja się schowam do samochodu na tą chwilę, nie? Ja się schowam do samochodu. Poczekam tutaj. Poczekam, aż się zrobi normalnie w miarę, bo i tak, i tak lecą te U F O. Mamy taksówkarza, mamy taksówkarza. Szybko, szybko, szybko. siedem sekund, siedem sekund. Okej, wsiadamy. Jest to creepy trochę. Zapalmy świat... Nie, nie działa. Co? Nie, nie, nie! <laughs> Jeszcze burza! Co się tam stało? Co się dzieje?
No jeszcze autobus się zrespił! Ta gra mnie nienawidzi. Ta gra mnie po prostu nienawidzi. Działa już taksówka, a musiał się autobus na nas zrespić, którego nie da się przesunąć, a taksówka utknęła. Spróbuję odjechać tym autobusem, tylko mam nadzieję, że te taksi sobie nie odjedzie teraz. Okej. Bierzemy naszego taksówkarza i jedziemy wreszcie, wreszcie w podróż. Poczujmy się jak u taksówkarza. Weźmy Madzie tutaj. Będzie dobrze, Madziu. Jedziemy z profesjonalistą. Zobacz, wyprzedzamy w nocy, nic nie widać. Wyprzedzamy w nocy na ciągłej. Wypadamy trochę z drogi, ale spokojnie, to jest profesjonalista. Damy radę. Jezu, to jest koszmar. Jechaliśmy swoim autem. Teraz jedziemy z taksówkarzem w nocy. Nie wiadomo, kto to jest. Czy nas nie porwie? <laughs> Właśnie odbiliśmy się od kamienia. Mamy przechlapane, Madziu. Ło, to był królik. Ale o! Ło, kolejny! Wow! Wow! Przejechał po grzesiach! Tych, które wcześniej zostawiliśmy. Czyli gdzieś tutaj dopiero zawracałem. Wielki silnik, uważaj. Dobra, on jest mądry, on jest serio mądry. I mam wrażenie, że nasz taksówkarz cały czas zwalnia. Zobaczcie, laweta nas wyprzedziła. Stary, przyspiesz. Mamy za sobą policjanta, który na nas pipczy cały czas. Stary, nie jesteś kierowcą B M W. Co ty robisz? Jeszcze miga długimi światłami cały czas. Mamy dom! Dom, przy którym nie byliśmy, chociaż jest zapalone światło, to jest zastanawiające. Ma, mam nadzieję, że tam nie byłem. Kamień! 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 Co ty zrobiłeś? Widziałeś ten kamień? Proszę pani! <laughs> Leżymy na ziemi! Ale dobra, jeszcze da radę wstać. Damy radę jechać dalej. Co mi się dzieje z ciałem znowu? Madziu, mam nadzieję, że wszystko w porządku. Stary, czy możesz jechać szybciej niż pięć kilometrów na godzinę? Naprawdę. No zobaczcie, to, to jest nasza prędkość. I jedziemy bez jednego koła. Chwilę mnie nie było. Co ty robisz z tym sprzęgłem? I nie mamy jednego koła. Wiecie co, weźmy tego gościa, wsiądźmy tutaj, to jest policja! Nawet nie zauważyłem, bo on ma dopiero tutaj sygnały, które są niewidoczne. Dzień, dzień dobry, pani policjantko, jedziemy z panią w podróż. Nie! Mieliśmy już jechać i przebiło nam opony wszystkie! To jest dramat, to, to, przepraszam, ma pani pecha, że mnie pani wzięła. W, w sumie ja sam wsiadłem. Jeszcze czy my będziemy jechać za tym gościem tutaj z tej taksi? Poczekajcie, poczekajcie, bo tak być nie może. Zabierzmy go stąd. Zabierzmy go stąd. I teraz będziemy raczej jechać dużo szybciej, nawet bez opon. Ale widzowie, zmieniliśmy samochód. Mamy naszą żonę Madzię. Madziu, zapraszam, zapraszam tutaj. I teraz zobaczcie, nie dość, że jedziemy z dużą prędkością, pozbyliśmy się tamtego taksówkarza, który jechał pięć kilometrów na godzinę, to jeszcze Możemy wjeżdżać w kamienie, bo mamy wysokie zawieszenie, jesteśmy przygotowani na wszystko. Mamy nawet dom z tyłu! Nie! <laughs> Nie! Nie! Gorzej być nie może! Nienawidzę tej gry! Poczekaj, poczekaj, stój! Dobra, bierzemy ma... Bierzemy Madzie w takim razie do innego samochodu. Prze przepraszam cię, kolego. Zapraszam. Madziu do Madzi. Okej, i możemy jechać! Już niezbyt przygotowanym samochodem. Jeżeli coś się stanie z pani autem, to przepraszam. Ale nie wjeżdżaj w ten kamień! O, o, żyjemy, żyjemy! W sumie ona sobie sama prędzej zrobi krzywdę, niż ten chaos jej zrobi krzywdę. Królik, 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 królik. <laughs> Dostał mnie. Gdzie jest Madzia? Czy ona jest tutaj może? Nie ma jej. Zostawiliśmy ją! Albo wypadła przez otwarte drzwi. Nie, nie! Wielki kamień! Wielki... E, pr proszę pani, czy wszystko, czy wszystko w porządku? <laughs> Ja już naprawdę nie wiem, w którą stronę mam iść, w którą stronę mam jechać. Mam nadzieję, że nas szybko taksówkarz złapie. Jeszcze zostaliśmy oślepieni. Cóż za romantyczne spotkanie. Okej, wsiadamy, wsiadamy, jak najszybciej. Stary, tylko nie wjeżdżaj na czołówkę z innymi. I uwaga! Kolejny! Kolejny kamień! To jest znowu... O, wyrzuciło mnie za auta. Jeszcze królik. <laughs> Zobaczcie, czeka na nas. W sumie mu nie zapłaciłem, to nic dziwnego. Dzień dobry raz jeszcze. Stary, to jest mały kamień. Czemu zahamowałeś? <laughs> Zahamował i się patrzy. O! Nie, gogle nam wypadły! Jeszcze drzwi, drzwi, drzwi! <laughs> Przepraszam, przepraszam, już panu naprawiam drzwi. Na chwilę je rozkręciłem. O, inny taksówkarz nas wyprzedził. A i chciałem się poprawić. O Jezu! Wystraszyłem się. To nie były gogle, tylko lornetka. Super. Le- lecimy. Jeszcze mu zgasł samochód. Jeszcze policja w nas walnęła! Zatrzymaliśmy się! Grzesie tu przyszły! Dobra, szybko, szybko, do tego, do tego! Stój, stój, stój! Nie, nie, nie! <laughs> Biegną po nas! Szybko, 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 tędy, tędy, tędy! Wsiadamy do tego taksówkarza! Z tyłu, z tyłu, jeszcze oni mówią wszyscy to samo! Nie, nie! Drzwi! Drzwi! W drugą stronę jedź! Jak się to ustawia? Gdzie to jest? Nie mam opcji! O, gryzie mnie! Dajcie mi spokój! Widzowie, jest źle. Jest, jest bardzo niebezpiecznie. Dobra, wysiądźmy stąd i biegniemy. Zobaczcie, biegną wszyscy za nami. Proszę, jakiś samochód. Tak! Autobusiarz! Rozjedź ich! Zobaczcie, gonią autobusiarza nawet. A on sobie jedzie. Pff, nie! Zostałem zamrożony! Zostałem... Nie, nie, nie! Grzesiu, Grzesiu, przepraszam, przepraszam, przepraszam cię za wszystko. Przepraszam cię! Nie, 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 nie! <laughs> Przegraliśmy! Jeszcze autobus na nas jedzie! Przejedzie mnie! Prze <laughs> Także widzowie, to koniec odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!